Cześć, Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Dzięki Wam wszystkim za poparcie, za pozytywne komentarze, za propsy, za udostępnianie materiału, w którym pokazałem, w jaki sposób można nagiąć wybory, gdzie są luki wyborcze i co trzeba tak naprawdę załatać. Czym więcej ludzi wie, tym lepiej. Niestety nie wszyscy przyjęli z zadowoleniem to, co zrobiłem. Niektórzy widocznie uważają, że rzetelność wyborów nie jest najważniejszą rzeczą, straszą mnie procesami, różnymi przykrymi konsekwencjami. Ja myślę, że nie możemy się cofać, ani kroku w tył. Uważam, że musimy iść do przodu i ja osobiście będę dalej robił materiały. Zapraszam do oglądania moich reportaży, moich sond. Chcę pokazać, jak wygląda Polska i chcę, żeby ta Polska była lepsza. Pamiętajcie, ani kroku w tył. Pilnujmy Polski. Rafał Kaniewski, Radio Solidarność. Cześć.